Pandemia. Jak Państwo widzą, też pracuję zdalnie w ramach akcji Zostań w domu, ale coraz częściej czyta się i słyszy różnego typu opinie, jak koronawirus może wpłynąć na rynek nieruchomości, zwłaszcza na rynek nieruchomości mieszkaniowych, na kredyty mieszkaniowe, ceny na tym rynku. Rynek inwestycji w nieruchomości jest rynkiem o perspektywie długoterminowej, więc po tygodniu czy dwóch zamieszania wywołanego wirusem korona trudno jednoznacznie ocenić, jakie będą tego skutki. Wszystko zależy od tego, jak długo ten okres niepewności, czy ten okres zawieszenia potrwa. Dzisiaj miałem okazję czytać opinię czy informację dowództwa armii amerykańskiej, że do normalności wrócimy już w lipcu tego roku. Z wypowiedzi naszych przedstawicieli naszego rządu wygląda, że będzie to jeszcze szybciej, ale na razie nie dzielmy skóry na niedźwiedziu. Tak jak powiedziałem, rynek inwestycji mieszkaniowych to rynek o perspektywie długoterminowej. Zarówno nabywanie mieszkania to nie jest kwestia decyzji z dziś na jutro. Zakup mieszkania, wybór, załatwianie formalności to jest okres kilku miesięcy, 4 do 6 miesięcy, jak pokazuje praktyka. Więc tutaj na szybkie reakcje i szybkie zmiany zachowań na tym rynku raczej bym nie liczył. Oczywiście dużo zależy od tego, co się wydarzy na rynku podaży, zwłaszcza na rynku nieruchomości, na rynku pierwotnym, bo to będzie zależało od tego, czy pracownicy na placach budów dopiszą, czy nie będą podlegali kwarantannie z takich czy innych względów i czy te mieszkania będą mogły być finalizowane. A pamiętajmy, że rok uprzedni, rok 2019 zakończył się rekordową liczbą wykończonych mieszkań, 207 tysięcy domów i mieszkań oddanych zostało do użytkowania. Podobne były perspektywy na rok ten. Pierwsze 2 miesiące tego roku, czyli bardzo delikatna, czy wręcz brak zimy w styczniu i w lutym, spowodowały, że te prace zostały w dużej mierze zaawansowane. Więc pytanie po raz kolejny o to, jak długo potrwa ta nienaturalna sytuacja. Jaki to będzie miało wpływ na ceny? No, w każdym okresie niepewności, a chyba o takim okresie dzisiaj mówimy, nieruchomości stanowiły zawsze obok złota tą najbezpieczniejszą formę lokowania pieniędzy, zabezpieczenia ich przed problemami, zabezpieczenia ich przed inflacją i przed jakimkolwiek innym unicestwieniem. Stąd też zakładam, że chętnych na nabywanie mieszkań nie będzie brakowało. Być może ta liczba dzisiaj startujących po jedno mieszkanie zmniejszy się z 3 czy 4 osób do jednej czy dwóch, natomiast nie boję się o zbyt mieszkań, jeśli się takie na rynku pojawią. A myślę w kontekście wcześniejszej wypowiedzi, że deweloperzy też będą zainteresowani, żeby ten rynek zasilać mieszkaniami świeżo wykańczanymi. Odrębnym pytaniem jest temat rynku wtórnego. Tutaj z kolei być może chętnych by było też sporo, ale pytanie, czy ci, którzy są dzisiaj właścicielami, będą gotowi na sprzedaż tych mieszkań. Bo co zrobić z gotówką, którą za to mieszkanie otrzymają.
Także to widać, temat nie jest prosty, tych relacji i czynników jest coraz więcej. Jeśli bym się chciał odnieść w sposób prosty do ewentualnego skutku, jaki wywoła koronawirus na rynek mieszkaniowy, to mógłbym powiedzieć po prostu tak. No, praca zdalna myślę, że nabierze nowego wymiaru również w przyszłości. A co za tym idzie, pewnie w planach nabywanych mieszkań, być może w planach konstruowanych mieszkań będą się pojawiały mieszkania o odrębnym pokoju do pracy, o odrębnym gabinecie, czy o odrębnej powierzchni do pracy właśnie biurowej. To jeden aspekt, a drugi aspekt to pewnie coraz większą popularnością cieszyć się mogą mieszkania z odrębną spiżarką przy kuchni i to nie taką malutką, ale taką, gdzie zmieści się dodatkowa zamrażarka. To myślę, że takie reakcje <laughs> szybkie na to, z czym mamy dzisiaj do czynienia, czyli praca zdalna, kumulowanie zapasów i tak dalej. Ale myślę, że to jest tak raczej w formie dygresji. Jeśli chodzi o ceny, to tak jak mówię, pewnie ze względu na tą nietypową sytuację nastąpi pewne wyhamowanie liczby transakcji, więc tutaj te ruchy cenowe też nie będą łatwe do zaobserwowania. Pewnie na wzrosty cen na razie nie ma co liczyć, chyba że rzeczywiście apetyty nadal na nabywanie nowych mieszkań będą duże. Jeżeli się nie pojawią one na rynku wtórnym, będzie tylko rynek pierwotny, a ten z różnych względów może być ograniczony, ta podaż na rynku pierwotnym może być ograniczona, no to siłą rzeczy te ceny nadal będą rosły. Także tutaj trudno po tygodniu kwarantanny powiedzieć, jak ten rynek zareaguje. Będziemy obserwowali go na bieżąco i będziemy się z Państwem na bieżąco dzielili naszymi spostrzeżeniami i danymi, które zbieramy w systemach wymiany informacji Związku Banków Polskich. Dziękuję bardzo.